Dzień dobry, dziś upiekę tort jagodowy. Zacznę od upieczenia biszkopta, yy, który to wykonam yy, na bazie budyniów. Tutaj mam budynie czekoladowe, można też mieć budynie yy, waniliowe. No więc zacznę od pomieszania roz-, tych budyniów. Sypkich składników. Budynie razem z mąką do pieczenia, łyżka czubata mąki do pieczenia. Budynie są bez cukru, także cukier dodajemy do ubijania białek. Dodam czubatą łyżeczkę proszku do pieczenia, łyżkę czubatą mąki pszennej, tortowej najlepiej, lub tej ekstra, mąka ekstra, mąki pszennej. Składniki delikatnie wymieszam. Teraz oddzielam białka od żółtek. Białka ubijemy na sztywno. Pod koniec, na koniec dodając cukier. Uważamy, żeby się żółtko nie dostało do białek. Lepiej, żeby białko do żółtka poszło, za dużo białka do żółtka, aniżeli odwrotnie. Dodajemy szczyptę soli i ubijamy na sztywno nasze białka. Białka są ubite w zasadzie, dodajemy cukier i dalej ubijamy. Najpierw pół szklanki, za chwilkę następne pół szklanki. Piana jest na sztywno, bardzo sztywno ubita. Będziemy teraz dodawać po jednym żółtku, zmniejszając nasze obroty na najniższy stopień.
Po dodaniu żółtek dajemy nasze sypkie składniki i delikatnie wymieszamy łyżką.
Tu się muszę wtrącić. To nie jest łyżka.
No, a co to jest?
Nie wiem. Urządzenie do mieszania.
Można przygotować na bazie budyniów waniliowych bądź śmietankowych. Tutaj mam tortownicę, średnica dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć centymetrów, wysmarowana tłuszczem i posypana mąką. Może być też wyłożona papierem do pieczenia. Wykładamy naszą masę i włożymy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na czas około czterdzieści pięć minut. Wstawiamy na środkową półkę. Ja to robię bez wentylacji. Nagrzałka górna, dolna. I pieczemy.
Moje nogi.
Tak wygląda nasz biszkopt po czterdziestu minutach. Szybciej go wyłączyłam, gdyż czułam zapach taki.
Do wyłączenia.
I zostawiam go do wystygnięcia w piekarniku otwartym. Po upieczeniu biszkopta yy, przygotujemy poncz do tego biszkopta. Tutaj mam sto mililitrów gorącej wody. Do tego dajemy dwie łyżeczki płaskie cukru.
Kończymy w innych warunkach.
Tak. Rozmieszamy do rozpuszczenia i dodamy dwie łyżki soku z cytryny. Sok z połowy cytryny po prostu proszę dodać. Najpierw trzeba. I odstawiamy poncz, żeby nam wystygł.
A gdzie jest cytryna?
Sok z cytryny już jest wyciśnięty. Mieszamy i odstawiamy do wystygnięcia. Teraz przygotowujemy masę. jedna trzecia gorącej wody,
Szklanki.
jedna trzecia szklanki i tutaj galaretka, która jest na trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów wody. To jest o smaku jagodowym najlepiej. I jedna pełna, to są takie płaskie łyżeczki. To damy Tak z lekką górką żelatyny. Wymieszamy wszystkie składniki, a w tym czasie powiem, że jeżeli użyją Państwo galaretki, która się jest na pół litra wody, gdyż ta jest na trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów, która jest na pół litra wody, wówczas rozpuszczamy też w jednej trzeciej szklanki gorącej wody bez użycia żelatyny. Sama galaretka wystarczy. Natomiast ta galaretka jest mniejsza zawartościowo, dlatego dodajemy żelatynę. I rozpuszczamy dokładnie, bardzo dokładnie i odstawimy do wystygnięcia. W tym czasie zmiksujemy śmietanę kremówkę z serkiem mascarpone. Galaretka nam stygnie, a my zmiksujemy pół kilo serka mascarpone z pół litrem śmietany trzydzieści lub trzydzieści sześć kremówki. Są to produkty schłodzone, muszą być schłodzone. Prosto z lodówki, nie chcę wychodzić za bardzo ten serek, ale wyszedł pięknie. Następny.
Mhm.
I śmietana.
To powoli.
Już włączymy i będziemy wlewać. Tu mamy dwie szklanki rozmrożonych jagód. Miałam zamrożone jagody i zblenderujemy je lub można przetrzeć przez sito.
A teraz są jagody to świeże.
Do tego można użyć oczywiście świeżych również jagód, jak najbardziej, polecam. I dodajemy nasze wystudzone galaretkę, naszą wystudzoną galaretkę z żelatyną. I łączymy z jagodami. Jagody były bardzo zimne, prosto z lodówki. Wszystko jest schłodzone. Śmietana jest bardzo schłodzona, serek mascarpone i na razie to odstawimy na bok.
Dokończymy dalej tu.
Tak. Miksujemy dalej jeszcze trochę naszą śmietanę z serkiem mascarpone. Jest bardzo się dobrze ubiło, jest gęste i dodamy trzy łyżki, pełne łyżki cukru pudru do tego. No to nie czubate, pełne to nie czubate. Dodałam cukier puder, już zmiksowałam, była awaria sprzętu i partiami będę dodawała naszą masę jagodową i dalej w dalszym ciągu ubijając.
Pamięci zabrakło.
Masa jest bardzo fajna, gęsta i powinna być jak najgęściejsza.
Mm, dobra, i ja właśnie chciałem powiedzieć, że miałem spróbować i nie spróbowałem.
Tak wyszedł nasz tort, piękny, duży, nawet nie biszkopt, nawet nie opadł.
Biszkopt.
I będziemy po raz kolejny podejście z obręczą, próbować kroić według obręczy. Zacznę od...
Aha, to tej sławetnej obręczy.
Tak, tak. Można niektórzy nitką y, kroją.
Na ile części tylko powiedz.
Na trzy krążki.
Dobra.
Jeden krążek już odcięłam, teraz jeszcze jeden będę cięła.
Udało się po którymś tam razie torta.
Teraz szybciutko nasączymy nasze krążki. Najpierw pierwszy krążek nasączę.
Udało się.
Nie za dużo nasączamy, żeby nie pływał w, w wodzie, że tak powiem. W wodzie to nie jest woda, prawda?
Poncz.
Poncz.
Ale zobacz, tu jeszcze za mało i tu.
Tak, wszystkie ponasączamy i zobaczymy. To jest najgrubsze.
A tu jest ta masa, można ją zamrozić i będą lody.
Masa wyszła bardzo fajna, nie za słodka. Jeżeli ktoś woli słodkie torty, bardzo słodkie, to może więcej cukru dodać.
Wyszło cięcie obręczą, bo na którymś tam filmiku było, jak żeśmy się męczyli.
Biszkopt bardzo fajny wyszedł z tych budyni. To też jest nowość, biszkopt z budyni.
Raz, dwa, trzy. Mm.
Tutaj trochę więcej damy, bo to jest najgrubszy placek nam wyszedł.
Mm. To nie trzeba zużyć tego całego ponczu chyba.
Nie, powiem szczerze, że słyszę, jak mąż przełyka ślinkę.
No to co?
Na wierzchu placek każdy posmarujemy taką skórką, łyżką dżemu. To do wyboru, do koloru ten dżem ma być. Ja mam akurat dżem z dyni. To pójdą nam około czterech łyżek na wszystko. I przekładamy masę. Masę podzielimy na, powinniśmy podzielić na trzy części.
Raz, dwa.
Dwie mniejsze, jedna duża na wierzch, żeby poszło i na boki.
No wiesz. Mm. I to zrobimy.
Wykładamy naszą pierwszą warstwę.
kremu. Rozsmarowujemy ładnie nożem. Następna warstwa, następny blat, dżemik,
Wiatr wieje i w studiu.
bita śmietana. Rozsmarowujemy. Troszkę tak przygniatamy to. I ostatnia łyżka dżemu i masa.
I tu po bokach, co?
Tak, trzeba będzie też po bokach dać.
Mm. To będzie. A później do lodówki. To?
Tak, koniecznie. Co najmniej na pięć godzin do lodówki, żeby y, to stężało.
Żeby trochę za...
Ta masa jest w tej chwili nie taka sztywna, ale to y, żelatyna i galaretki spowodują, że masa stężeje jeszcze bardziej.
A teraz się dobrze rozsmaruje.
Tak.
Mm, dobra. Trzeba nóż zmienić na mniejszy. Po bokach, co? Czy nie? Tak, to trochę będzie zabawy. Dobra.
Tak wyszł tort po wyrównaniu. Wstawiamy na pięć godzin do lodówki, co najmniej pięć godzin, i później będziemy go ozdabiać bitą śmietaną, już białą, z jagodami lub innymi owocami według inwencji własnej.
No i tego, co jest.
Teraz przygotujemy do ozdobienia śmietanę białą. dwieście mililitrów śmietanki ubijamy na gęsto, na najwyższych obrotach.
A to jest śmietana trzydziestka.
Może być trzydzieści sześć. Dzisiaj przeczytałam, że nawet, żeby była sztywna śmietana, lepsze jest trzydzieści sześć. No, za późno. Tutaj mam miks do śmietan lub nawet lepiej byłby śmietan fix. Mieszamy z cukrem pudrem, z łyżką czubatą cukru pudru i dodamy do naszej ubitej śmietany.
No, śmietana jest ubita.
I jeszcze chwilkę pomiksujemy, tylko nie za długo, żeby nam się masło nie wytrąciło. Włączam. Nakładamy naszą śmietanę do rękawa, do szprycy. Niektórzy na pewno mają.
Pomóc?
Tak, przydałoby się pomóc, pomoc.
Oj, widzicie? I będziemy dekorowali tutaj torta, tak?
I dekorujemy według własnych inwencji
No.
bitą śmietaną.
Pycha.
Plus mogą być jeszcze jagody, posypać świeże jagody. Ja nie mam świeżych jagód, więc... I powiem, że śmietanę na pół godziny przed ubijaniem wrzuciłam do zamrażarki. Pół godzinki tam leżała.
A może by dać tutaj maliny, bo są.
Nie ma malin też.
A zjedzono. No dobrze. No i dekorujemy. Na całym tym torcie. O, ładnie, mi się podoba. Takie białe na tym, na fiolecie. Bardzo ładne. Można i, i tymi zrobić. W środku jeszcze zrób. Tu o.
Tutaj cyfry będą, no ale dobrze zrobimy.
To cyferki mogą być. O, o. Podoba mi się. O. Pycha.